Dlaczego tak mocno zaatakowałeś na, na tej debacie Dorotę Wysocką-Schnepf? Szykowałeś się do tego ataku?
Przesadziłem, muszę ją przeprosić.
Serio?
<laughs> Nie no, Grzegorz.
Śmiech, kontrowersje i riposty. Poznaj najlepsze momenty wywiadów Stanowskiego.
Przyjechaliście tutaj, żyjecie, ten kraj dał wam nową szansę, tak jak i mnie. No i macie się dostosować, a nie to wypierdalać.
Adrian Zandberg.
No co, <laughs> mówi pan prezes Korwin najsłuszniej w świecie. Piękne to były czasy, w których komuniści siedzieli po więzieniach, a nie w Sejmie, <laughs> prawda? No i mam nadzieję, że, że jeszcze Polska wróci.
Państwa miasta. Zna pani takie, taką grę? Musimy wymieniać na przemian państwa na literę F.
I będziemy się teraz bawić w, w tę grę. Dobrze, Finlandia.
Francja.
Um, Frankfurt.
W pewnym momencie Mentzen ma tą mowę końcową i mówi: drodzy państwo, e, odwiedziłem trzysta tam czterdzieści powiatów, a ona do mnie mówi:
I wszystko na nic. Ja nie odwiedziłam żadnego i też nie będę prezydentem.
O rany.
Pan redaktor, pan kandydat na pewno też sobie robił rachunek sumienia przed...
Jak ma się czyste sumienie, to nie trzeba.
<laughs> No ja też mam czyste sumienie, ale rachunek trzeba zawsze zrobić, tak.
Ja, ja z tych co nie robię.
A, nie robię.
Nie chodzę do spowiedzi.
A, no to przykro. Zachęcam. Ja chodzę i daję, e, daję moc. Ale dobrze.
Proszę mnie pan namówić. Jak pan zostanie prezydentem, to uznam to za rozkaz i wtedy pójdę.
To, tak. O, to tak się umawiamy. To będę miał e, mały sukces duchowy.
Tutaj no nie spodziewam się specjalnie niczego dobrego. No ale być może jak zostanie już prezydentem, to mu się coś odmieni.
Więcej wiary, pani profesor, pomożemy.
No ja akurat ja jestem niewierząca.
Dobrze.
Panowie, ja oczywiście absolutnie tego nie pochwalam, tak? Żeby była jasność, nie pochwalam tego. No ale z drugiej strony nie potępiam tego w sposób absolutny, bo jeżeli by się...
Ustawek kibolskich pan nie potępia?
Zaraz, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Czy czego?
Ustawek, jak, powiem tak, jak chcą się między sobą bić w lesie i idą tam specjalnie, za, zawierają gentleman agreement między sobą, że będą to robili na określonych zasadach, bo o ile wiem, tak to się odbywa i się biją.
Gentleman agreement.
No, jak lubią, no ludzie.
On szybko skraca dystans. Jak wszedł do mnie do gabinetu, minęły dwie trzy minuty i powiedział o innym naszym kontrkandydacie. Nie powiem którym, ale może niektórzy się domyślą. Powiedział: panie Krzysztofie, my powinniśmy mu wpierdolić po prostu jako warszawiacy. Powinniśmy się zaczaić i mu wpierdolić. Zdjęcie z pierwszego w życiu wywiadu udzielonego przez Karola Nawrockiego Telewizji Ogólnopolskiej.
Naprawdę?
Tak.
Skąd to masz?
Proszę, to jest jego pierwszy wywiad w telewizji.
O Jezu, nie, no nie. Jesteś złośliwą małpą.
Za, za, za bardzo miłą atmosferę. A on mówi do mnie, panie prezydencie, przywrócilibyście ten bon wakacyjny. Ja mówię, co? On mówi, no dalibyście jeszcze raz ten bon wakacyjny. Ja mówię, panie, w tym hotelu bon wakacyjny? Pan żartuje? Mówię, to przecież tutaj przyjeżdżają ludzie Mercedesami do tego hotelu. Tu ludzie przyjeżdżają nowymi B M kami wartymi po pół miliona złotych. Co pan... Mówię, bon wakacyjny u pana? On mówi, proszę pana, oczywiście. Mówi, bon wakacyjny. Rodzina przyjeżdża, mówi do mnie do hotelu na tydzień, płaci rachunek kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, a ojciec wyciąga bon wakacyjny. I tysiąc złotych za dwójkę dzieci mniej. I koniec.
Najpierw.
Piwo się warzy, a nie produkuje. To jest taki cudny napój, muszę państwu powiedzieć, że on e, na przykład pierwszą butelką uspokaja, a drugą pobudza. To jest ewenement na skalę światową. Nie ma więcej takich napoi. No, ale prawdziwe piwo. Mówię nie o matrycowych piwach, tylko o prawdziwych piwach, takich ważonych, wiecie, cztery i pół godziny ważone, później leżakowane trzydzieści dni. No po prostu, jakby to powiedzieć.
Ale skąd pan... Czyli Donald Tusk ma dobre pomysły.
Mało, bardzo mało. Ma dobre obietnice.
Ale ma.
No to jest regularny kłamca, no, panie redaktorze. No, rozmawiamy o człowieku, który nas oszukuje od dwudziestu lat.
Mhm.
Ja jeszcze nie mam doświadczenia oszukania Polaków ze swoim...
Tylko...
Minister nie jest tym zainteresowana. Mamy alienację rodzicielską, olbrzymi problem dla masy mężczyzn. Pani minister nie jest tym zainteresowana. Mamy wybitnie dyskryminujące sądy rodzinne względem mężczyzn. Pani minister również nie jest tym zainteresowana, jest tylko zainteresowana aborcją oraz związkami partnerskimi. I w sumie jedyna rzecz, która o tej niepotrzebnej kompletnie minister, ona chyba ma ministerstwo czy nie ma, nie wiem, na szczęście, że nie ma, że nie ma takiego ministerstwa, jest to, że poza wygadywaniem stekiem bzdur i rzeczy kompletnie absurdalnych, nic jej się nie udało zrobić.
Nie ma.
To jest jedyna dobra rzecz, którą można o niej powiedzieć. Nic nie udało jej się zrobić. Na szczęście.
Ale programy to kit.
Takich mnie jest bliżej, tak jak powiedziałem, mnie jest bliżej do, do... No nie, no nie, no nie, no nie,
No tak,
No tak.
panie redaktorze.
no tak.
Nie,
Zaraz. Który program reprezentuje teraz Karol Nawrocki?
nie, panowie, nie, przepraszam bardzo.
Obietnicę tego, że obietnicę tego, że załatwi wszystko?
Panowie, przepraszam bardzo. Panowie, przepraszam bardzo, ale ja od samego początku powtarzałem, nawet nie, nawet absolutnie nie powiem, że odkąd zostałem prezydentem, bo wcześniej powtarzałem i uważałem cały czas, jestem o tym głęboko przeświadczony, że podstawowym obowiązkiem polityka kandydującego w wyborach jest dotrzymać zobowiązań.
No, przewodniczący całej Unii Europejskiej.
Rozumiem, ale wcześniej nie było Unii, nie każdy miał te same możliwości awansu społecznego jak Donald Tusk.
No, ale okej, no, który Polak w historii przewodził całemu kontynentowi?
Czyli Donald Tusk jest na drugim miejscu za Janem Pawłem drugim w tysiącletniej historii?
W sferze, docze- w sferze doczesnej pierwszy.
Pierwszy nawet. Jest najwybitniejszym Polakiem tysiąclecia.
Politykiem.
Politykiem. A Polakiem?
No, y, uważam, że jest y, taką opoką.
Zwyczajnie obie panie użyły słowa bojówki, jedna z pań użyła słowa burdy. To są pomówienia dosyć chamskie. Uważam, że nie należy takich pomówień robić.
O, ostre słowa, panie marszałku, chamskie.
Eee, ostre i prawdziwe, tak.
A kłamać można.
Chamskie pomówienia.
Kłamać można co do liczby
Zaraz
Eee, je,
migrantów.
porozmawiamy o chamstwie.
jeżeli są jakieś konkretne zarzuty...
Nawoływać do nienawiści można.
A ciężko nie przerywać, nie?
Bardzo.
No to proszę milczeć teraz i słuchać.
Szczególnie jak się...
Był twój pomysł, żeby powtarzać w kółko głosujcie na mnie, bo w drugiej turze mam większe szanse pokonać Rafała Trzaskowskiego?
Tak, a inspiracją był twój wywiad z Shaquillem O'Nealem, bo wiedziałem, że jak to powiem tyle razy, bo tam każdy pamiętał, że te buty są dobre i w przystępnej cenie, to jest jedyna rzecz, która została z tego wywiadu. I ja wiedziałem, że jak to powtórzę, będzie trochę beka ze mnie, ale to będzie memem, wszyscy będą to powtarzać. I to w stu procentach udało się zrealizować dokładnie to, co się miało wydarzyć.
Ja wiedziałem, że no.
Już ja sobie daję radę z żoną, nie muszę jej bić, ona wie, wie co może, czego nie może, prawda? Natomiast, natomiast yy, niech pan zrozumie, że każda normalna kobieta udaje, że się boi męża przed dziećmi. Bo jeżeli ona udaje, że się boi męża,
Ale dlaczego w normalnej rodzinie ktoś ma udawać, że się kogoś boi?
po to, że jeżeli ona się boi męża, to jeżeli taka potężna matka boi się męża, to dzieci się też boją tego ojca i dzięki temu są posłuszne, nie trzeba ich lać. Każda normalna...
Ale moja żona w ogóle nie udaje, że się mnie boi, bo mnie się nie boi. Dlaczego ma się mnie bać?
Jak to?
Normalnie.
No ale...